Jessica od dawna marzyła o wakacjach w jednym z kurortów w Kalifornii, ale nie mogła znaleźć na to czasu. Samotnie wychowywała dwójkę dzieci i ciężko pracowała, aby zapewnić im wszystko, czego potrzebowały. Kevin i Lisa byli sensem jej życia i Jessica czuła to jak nikt inny. Rodzeństwo było prawie w tym samym wieku i dobrze się ze sobą dogadywało, dzieląc się wszystkimi zabawkami, od małych lalek po nieporęczne, duże ciężarówki. Patrząc na Kevina i Lisę, dziewczyna nie mogła się nacieszyć faktem, że ma takie dobre dzieci. Tylko jedna okoliczność z nieubłaganym okrucieństwem zatruwała jej życie. Mąż Jessiki zmarł 2 lata wcześniej, w bardzo dziwnych okolicznościach. Będąc odnoszącym sukcesy biznesmenem, Bruce Taylor często podróżował na negocjacje biznesowe do sąsiednich miast, a nawet krajów. Oczywiście wymagało to dużo czasu i sił, ale z drugiej strony przyniosło ambitnemu człowiekowi sukces i niezależność finansową. Tego pamiętnego dnia nic nie zapowiadało kłopotów. Bruce jak zwykle jadł śniadanie i całując żonę oraz dzieci wyruszył do pracy. Kochanie, spóźnię się dzisiaj, mamy zaplanowane ważne negocjacje. Muszę w nich uczestniczyć koniecznie, pożegnał się mężczyzna. Gdyby tylko Jessica mogła wiedzieć, że to będą ostatnie słowa, które usłyszy od męża. Kobieta przez cały dzień odczuwała niewytłumaczalny niepokój, a gdy wieczorem zadzwonił telefon, wiedziała już, że stało się coś złego. Niestety spełniły się jej najgorsze obawy. Obojętny głos policjanta poinformował Jessicę, że jej mąż zginął w wypadku samochodowym. Jak się okazało w trakcie śledztwa, spiesząc się na ważne spotkanie, Bruce przekroczył prędkość i stracił kontrolę nad pojazdem na trudnym odcinku trasy. Samochód biznesmena wpadł do rowu i przewracając się kilka razy stanął w płomieniach. Ford Bruce'a spłonął prawie całkowicie. Ratownikom udało się wydobyć zwęglone ciało mężczyzny. Reanimacja nie miała sensu. Wszystko było jasne. Tylko Jessica nie wierzyła w to, że mąż jej nie żyje. Wiedziała, że Bruce rzadko przekraczał dozwoloną prędkość, uchodził za doświadczonego kierowcę, który nigdy nie otrzymał mandatów ani też upomnień od funkcjonariuszy policji. I tak czas mijał. Gorycz po stracie męża tylko się nasilała. Pomimo tego, że od śmierci Bruce'a minęły już 2 lata, nie było dnia, aby któreś z dzieci nie zapytało Jessiki, kiedy wróci ich tata. W takich chwilach nieszczęsna wdowa nie mogła powstrzymywać łez. Nie wiedziała, jak wytłumaczyć dzieciom, że już nigdy nie zobaczą taty.
Oczywiście Jessica robiła wszystko, aby Kevin i Lisa nie czuli się źle. Nie tylko ciężko pracowała, ale także spędzała z nimi cały wolny czas po pracy. Chodzili do kina, parku miejskiego, odwiedzali różne atrakcje. Pewnego dnia Kevin wspomniał, że chciałby zobaczyć ocean. Pomysł ten natychmiast podchwyciła Lisa, która była tylko o rok młodsza od brata. Fascynacja dzieci oceanem wynikała po części z tego, że niedawno obejrzały film o przygodach piratów przemierzających wody Karaibów. Stare żaglowce, fale morskie i skrytki ze skarbami rozpalały umysł Kevina, dla którego podróż nad ocean stała się najważniejszym marzeniem. Wtedy Jessica postanowiła pojechać z nimi do jednego z kalifornijskich kurortów. Ona sama chciała odpocząć na plaży i uciec od problemów, które piętrzyły się jeden po drugim. W związku z tym Jessica wzięła urlop w pracy i zaczęła przygotowywać się do wyjazdu. No to co? Gotowi na wycieczkę? Spytała Jessica, ściskając w dłoni bilety lotnicze. Jasne, że gotowi! Krzyknęli jednym głosem Kevin i Lisa. Jessica uśmiechnęła się wyrozumiale i ponownie zaczęła sprawdzać zawartość swoich toreb podróżnych. Kobiecie cały czas wydawało się, że o czymś zapomniała. Albo kremu z filtrem, albo okularów przeciwsłonecznych, czy też czapek dla dzieci. Mamo, czy mogę popływać łodzią i nurkować w masce w płetwach? Wciąż dopytywał Kevin. Oczywiście, że możesz, ale najpierw musisz się wyspać, nabrać sił do lotu, powiedziała Jessica, głaszcząc syna po głowie. Oczywiście do Kalifornii można było dojechać z Utah i autobusem, ale wtedy podróż zajęłaby znacznie więcej czasu, którego i tak mieli niewiele. Następnego dnia cała trójka wstała wcześniej niż zwykle i po śniadaniu udała się na lotnisko. Kevin i Lisa nigdy wcześniej nie lecieli samolotem, a widząc na własne oczy ogromne maszyny pasażerskie, nie mogli powstrzymać zachwytu. Zajmując miejsca w klasie ekonomicznej, spoglądali przez okna, by z dużej wysokości zobaczyć ziemię. Patrząc na dzieci z uśmiechem, Jessica zamknęła oczy i próbowała zasnąć. Wiedziała, że lot nie potrwa długo, dlatego chciała go maksymalnie wykorzystać. Niestety Jessice nie udało się zasnąć. W głowie kobiety pojawiły się obsesyjne myśli o jej zmarłym mężu, którego teraz przy niej nie było. Gdy samolot wylądował, pochmurny nastrój Jessiki zastąpiła radość z nadchodzącego urlopu. Kalifornia przywitała rodzinę gorącym słońcem i delikatną morską bryzą, która pozostawiała na ustach ledwie wyczuwalny posmak soli.
Mamo, kiedy pójdziemy na plażę? Chcę zobaczyć surferów, mówił Kevin, poprawiając czapkę z daszkiem na głowie. Zostawimy rzeczy w hotelu i pójdziemy, nie martw się. Jeszcze zdążysz nacieszyć się słońcem, odpowiedziała z uśmiechem Jessica. Prawdę mówiąc, ona sama pragnęła jak najszybciej zanurzyć się w ciepłych wodach oceanu. Po zostawieniu bagaży we wcześniej zarezerwowanym pokoju hotelowym, Jessica udała się na plażę z Lisą i Kevinem. Wczasowiczów było sporo. Tu i ówdzie stały leżaki, na których ci, którzy mieli szczęście jeszcze je dostać, rozsiedli się wygodnie. Jessica, Kevin i Lisa znaleźli swoje miejsce blisko wody. Ta przyjemnie oblewała nogi, a słońce powoli, ale nie oszczędzając nikogo, pokrywało skórę wczasowiczów brązową opalenizną. Jako że był upalny dzień, Kevin i Lisa poprosili Jessicę, by kupili lemoniadę. Kobieta rozejrzała się i od razu zobaczyła przy wejściu na plażę stoisko z napojami. Zaraz przyjdę. Kevin, teraz ty tu rządzisz, powiedziała Jessica i biorąc pieniądze poszła w kierunku stoiska. Już z daleka zauważyła, że za ladą stał pewien mężczyzna. Sprzedawca ubrany był w markowy fartuch i czapkę bejsbolówkę z logo słynnej drużyny na daszku. Jessica podeszła bliżej, wyjęła pieniądze i przygotowała się do złożenia zamówienia. W tym momencie sprzedawca podniósł głowę i przyglądając się klientce spytał: Co mogę dla pani zrobić? Jessica miała właśnie zamówić 3 szklanki lemoniady, kiedy zobaczyła coś, co prawie zwaliło ją z nóg. Kobieta zbladła i cofnąwszy się o kilka kroków, zaczęła łapać powietrze niczym ryba wyrzucona na brzeg. Źle się pani poczuła? Co się stało? Współczująco spytał sprzedawca. Jessica była tak zszokowana, że nie potrafiła powiedzieć nic konkretnego. Nie, to niemożliwe. On przecież zmarł 2 lata temu, przemknęło przez głowę kobiecie. Ludzie stojący w kolejce szeptali z niezadowoleniem i prosili Jessicę, by odsunęła się na moment. Kobieta wciąż nie mogła jednak oderwać wzroku od sprzedawcy. Faktem było, że nieznajomy w markowym fartuchu okazał się dokładną kopią jej zmarłego męża. Po co miałby udawać? Zastanawiała się Jessica. Tymczasem do sprzedawcy podeszła właścicielka stoiska, która okazała się piękną kobietą po 30 z zauważalnie zaokrąglonym brzuchem. Znów kolejka, kochanie. Simon, już nieraz ci mówiłam, że za bardzo skupiasz się na pojedynczych klientach, rzuciła z niezadowoleniem. Jessica dostała kolejny cios. Kochanie? Simon? To oni są parą? Przecież Bruce jest żonaty i ma dwójkę dzieci, pomyślała kobieta, z trudem powstrzymując emocje. Wciąż nie mogąc uzyskać odpowiedzi na pytania, Jessica kupiła lemoniadę gdzieś indziej i wróciła do dzieci. Jednocześnie kobieta chciała zrozumieć, o co chodziło w tej niezwykle zagmatwanej sprawie.
Najpierw jednak Jessica musiała zabrać dzieci do hotelu. Mamo, ale dopiero przyszliśmy, powiedział Kevin z niezadowoleniem. Nie martw się, kochanie, wieczorem na pewno wrócimy. W międzyczasie posiedzisz trochę z Lisą w pokoju, obejrzycie bajki. Starając się nadać swojemu głosowi pewności, odpowiedziała Jessica. Zostawiając dzieci w hotelu, sama ruszyła na plażę. Bynajmniej nie po to, by odpoczywać, ale by obserwować sprzedawcę lemoniady, który wydawał się jej wierną kopią męża. Nie musiała długo czekać. Wkrótce mężczyźnie skończyła się lemoniada i po zdjęciu fartucha zaczął przygotowywać się do powrotu do domu. Zaraz się dowiemy, gdzie mieszkasz, Bruce, szepnęła Jessica, podążając bezpośrednio za sprzedawcą. Jak się okazało, sobowtór jej męża mieszkał pół mili od plaży, w dużym domu z czerwoną dachówką i porośniętymi bluszczem ścianami. Gdy tylko sobowtór Bruce'a wszedł do środka, Jessica pospieszyła do drzwi i delikatnie zapukała. Oto chwila prawdy, pomyślała kobieta. Ku wielkiemu rozczarowaniu Jessiki drzwi otworzyła ciężarna właścicielka stoiska z napojami. Spoglądając na Jessicę z niezadowoleniem, powiedziała: W czym mogę pomóc? Hotel jest po drugiej stronie ulicy. Nie, ja nie szukam hotelu. Przyjechałam poznać prawdę o moim mężu, powiedziała Jessica, drżąc z emocji. Rozpacz i strach natychmiast pojawiły się w oczach gospodyni. Usta mocno jej zadrżały, a twarz zrobiła się biała jak kreda. W końcu zebrała się w sobie i powiedziała: Więc tak, nazywa się Bruce. Nazywam go Simon, tak się przyzwyczaiłam. Czułam, że kiedyś na pewno nas znajdziesz. Nie licz jednak na to, że ci go oddam. Jestem z nim w ciąży i zrobię wszystko, by uratować naszą rodzinę. Z powodu takiej niesprawiedliwości twarz Jessiki pokryła się szkarłatnym rumieńcem. Tak? Tylko że Bruce ma już dwójkę dzieci i jest moim mężem, krzyknęła kobieta, przekraczając próg domu. Pani domu nie zamierzała tak łatwo się poddać. Jej oczy płonęły ogniem nienawiści i gniewu. W tym momencie do salonu wszedł Bruce, który był świadkiem tej rozmowy. Co tutaj się dzieje, Sandro? Kim jest ta kobieta? Dlaczego mówisz do niej w ten sposób? Spytał Bruce, nie kryjąc przy tym oburzenia. Dopiero teraz Jessica zdała sobie sprawę, że jej mąż naprawdę nie pamięta niczego ze swojej przeszłości. Jestem twoją żoną, Bruce! Masz dwójkę dzieci, Kevina i Lisę! Krzyknęła kobieta ze łzami w oczach. Po tych słowach gospodyni po cichu cofnęła się kilka kroków w stronę kuchni. Słowa Jessiki sprawiły, że Bruce'a zabolała głowa tak rozdzierająco, że padł na kolana.
Myśli i obrazy z przeszłości przebiegły mu przed oczami. Pamiętam. Tak, wszystko pamiętam. Nie nazywam się Simon. Jestem Bruce Taylor! Wstając z kolan, krzyknął mężczyzna. Nie przestając płakać, Jessica podbiegła do męża i objęła go. W pewnym momencie, ulegając chwilowej słabości, para zapomniała o pani domu, której dłoń powoli sięgała po kuchenny nóż. Nie oddam go! Krzyknęła Sandra i rzuciła się na Bruce'a. Na szczęście mężczyźnie udało się odsunąć na bok i ostrze noża tylko drasnęło jego ramię. Chwytając zrozpaczoną kobietę za rękę, Bruce powalił ją na podłogę. Tymczasem Jessica już wybierała numer telefonu miejscowej policji. Pół godziny później było już po wszystkim. Jak się okazało, u Sandry Green zdiagnozowano zaburzenie psychiczne, które w ciągu dość krótkiego czasu zmieniło się w socjopatę. 2 lata wcześniej wracała do Kalifornii z Utah i całkiem przypadkowo znalazła mężczyznę na poboczu drogi. Miał rozbitą głowę. Sandra wywnioskowała, że ktoś go napadł. Warto powiedzieć, że kobieta niewiele się myliła, bo dokładnie tak się stało. Biorąc ze sobą autostopowicza, Bruce nie mógł sobie nawet wyobrazić, że był on szczególnie niebezpiecznym przestępcą. Po pobiciu Bruce'a złodziej zabrał jego samochód i z dużą prędkością odjechał z miejsca zdarzenia. Niestety umiejętności prowadzenia bandyty pozostawiały wiele do życzenia. Udało mu się przejechać zaledwie kilka kilometrów, po czym stracił panowanie nad pojazdem i wpadł do rowu, gdzie spłonął. Najciekawsze było to, że zamiast zabrać Bruce'a do szpitala, Sandra wzięła go ze sobą do Kalifornii. Trudno powiedzieć, dlaczego postąpiła tak, a nie inaczej. Najprawdopodobniej Sandra była po prostu zmęczona samotnością i oszukawszy mężczyznę, który stracił pamięć, postanowiła ułożyć swoje własne życie kosztem jego. Przebiegła kobieta nie wzięła pod uwagę tylko jednej rzeczy. Każde kłamstwo prędzej czy później wyjdzie na jaw. Fakt, że Bruce i Jessica znaleźli się po dwuletniej rozłące, był tego wyraźnym potwierdzeniem. Teraz Sandra czekała na przymusowe leczenie w klinice psychiatrycznej, a Jessica i Bruce'a czekały wakacje w jednym z najlepszych kurortów w Kalifornii. Para przysięgła sobie, że będzie już razem na zawsze. Patrząc na szczęśliwych rodziców, Kevin i Lisa byli pewni, że ci dotrzymają słowa i jeszcze nie raz zapewnią im wakacje nad oceanem.